Jest taka szkoła w naszym powiecie, co już 50 skończyła lat. Spod swoich skrzydeł wiele młodzieży w szeroki puściła świat. Nauczycieli szacowne grono młodym przybliża arkana wiedzy. I tak się zdarza, że wśród tych uczniów znajdą się nasi młodsi koledzy. Nauczyciele i uczniowie, uczniowie i nauczyciele, to jedna szkoła, jedno wyzwanie, te same przed nimi cele.
Pokazać cały obiekt, wejść w każdy zakamarek po to, żebyście Państwo mogli zobaczyć całą inwestycję, jak została zrealizowana.
Na białym koniu, nie?
Witam pana starostę Pawła Rajskiego i panią dyrektor Beatę Serbakowską. Oddaję im głos. Myślę, że parę słów powiemy o tym, jakie pieniądze, jaki zakres, a później pani dyrektor nas oprowadzi, żebyśmy mogli zobaczyć te wszystkie zakamarki, to nowe królestwo pani dyrektor.
Proszę Państwa, dziś dobiega końca ostatni etap dużego projektu modernizacji i rozbudowy Zespółu Szkół Specjalnych. Szkoły, która w tym środowisku pełni bardzo specyficzną rolę, jest dedykowana dzieciom specjalnej troski i począwszy od 2010 roku przystąpiliśmy do zmiany tej szkoły, jego oblicza, tego funkcjonalnego oblicza i myślę, że wyszło to nam wszystkim na dobre. Dzieci mają powód do zadowolenia, bo budynek jest na wskroś nowoczesny, mieszkańcy, że budynkowi przywrócono dawną świetność. Natomiast ten ostatni etap to sala gimnastyczna, sala gimnastyczna wraz z zapleczem, również sala konferencyjna albo taka mała sala widowiskowa z gabinetami. Całość przedsięwzięcia to ponad 2 600 000. Środki pochodziły z budżetu powiatu ostrowskiego i jestem przekonany, że wszyscy radni i również cała Rada Pedagogiczna jest zadowolona z efektu tego przedsięwzięcia. Ja powiem, że obok Młodzieżowego Domu Kultury, jeśli mówimy o tych ostatnich oświatowych inwestycjach, to jest bardzo piękny obiekt. Co jego zaletą jest nie tylko ta funkcjonalność, ale to, że doskonale się wpisał w to miejsce właściwie Ostrowa Wielkopolskiego, że jest to budynek na wskroś nowoczesny, ale wpisujący się dobrze w charakter budynku głównego, bo pamiętajmy, że budynek główny jest budynkiem, który jest wpisany w rejestr zabytków.
To jest najszczęśliwszy dzień w mojej karierze zawodowej, a pracuję tutaj 37 lat. W imieniu całej społeczności jesteśmy przeszczęśliwi, że doczekaliśmy się tej perełki, którą będziecie Państwo mogli za moment zobaczyć. My tak naprawdę jeszcze Jest to dla nas tym bardziej szczęśliwe, że jest to rok, w którym obchodzimy 70 lat naszej placówki. To uroczystości odbędą się w październiku, a już w tym czasie dostaliśmy tak wielki prezent, a mogę powiedzieć, że dwa prezenty, bo do tej pory mieliśmy salę gimnastyczną, która miała 50 metrów kwadratowych i mieliśmy ją aż 50 lat. A sali widowiskowej nie mieliśmy wcale, więc nasze różnego rodzaju święta, uroczystości, to wszystko, co mamy do zaprezentowania, ale jesteśmy naprawdę świetnym zespołem i mamy wielkie umiejętności, to żal było na nas patrzeć, bo nigdy, zawsze jest dla nas najważniejsze dziecko i to, żeby ono było bezpieczne i żeby sobie usiadło. Także moje grono pedagogiczne, a jest to duże grono pedagogiczne, ponieważ liczy 74 osoby, nigdy nie siedziało. Za chwileczkę będę mogła Państwa zaprosić do sali widowiskowej aż na 150 miejsc i powiem uczciwie, że w poniedziałek miałam radę pedagogiczną i nazwałam ją taką radą pedagogiczną nienormalną, ponieważ moi nauczyciele nawet nie wierzą, czy oni są u siebie, czy siedzą u siebie, ponieważ ta inwestycja właściwie to powstała poza nimi. Trwało to tylko i wyłącznie 7 miesięcy. Rozpoczęliśmy 27 stycznia i skończyliśmy 27 sierpnia. I proszę Państwa, rozdawaliśmy świadectwa 23 czerwca tutaj na boisku, nawet nam padał deszcz i mieliśmy budynek z cegły i wprawione dwa okna, więc jak nauczyciele poszli na wakacje, to ja naprawdę im się nie dziwię, że jak wrócili w poniedziałek, to byli po prostu zaniemówili, więc myślę, że taki efekt będzie również u Państwa. Nie mogę się doczekać, jak zareagują moje dzieciaki, ale myślę, że też tak samo.
Ta sala jaką lukę wypełni, jeśli chodzi o edukację dzieciaków?
Zapiera mi dech w piersiach, więc nie wiem, czy tak sobie szybciutko poradzę, ale no wszystko się będzie działo na tej sali. My mamy niesamowite osiągnięcia sportowe. Do tej pory korzystałam z uprzejmości moich koleżanek i kolegów z naszych powiatowych szkół, ale te talenty wydobywamy i teraz nie będziemy się nigdzie musieli wydostawać, ponieważ ta sala została jeszcze profesjonalnie wyposażona w sprzęt i tego sprzętu mamy mnóstwo, także dzieciaki będą miały do czynienia praktycznie z wszystkim nowym.
Bo to nie jest tak, że dzieci niepełnosprawne nie potrzebują WF-u, czy gimnastyki, czy właśnie zawodów sportowych.
Dzieci kochają WF, kochają muzykę, kochają wszystko, co ich rozwija. Będziecie Państwo mieli też okazję to zobaczyć, co się będzie działo dzisiaj. Co prawda w takim wakacyjnym, krótkim wykonaniu, ale na pewno taką namiastkę pokażemy. A już Państwa wszystkich zapraszam 12 października na to co potrafimy.
Szkoła ma już windę od kilku lat i czy to oznacza, że wszystkie bariery architektoniczne zostały już pokonane, można się bez problemu na każde piętro szkoły dostać?
Tak, oczywiście. Tak, my jesteśmy taką szkołą, która tego przeobrażenia dokonana jest od 2011 roku. W 2011 doczekaliśmy się nowoczesnych, gładkich parkingów, bo wcześniej były tak zwane kocie łby, poprzez które nie mogliśmy przechodzić. 2012 rok to przepiękne boisko, które jest dla nas perełką. Tutaj mieliśmy Wielką płytę asfaltową i też bardzo niebezpieczną, która, ponieważ była popękana i wychodziły od spodu korzenie. Na końcu grudnia 2012 przeszliśmy też termomodernizację, doczekaliśmy nowych, bezpiecznych okien, ponieważ mamy okna zamykane na kluczyk, są drewniane, są ciepłe. I cała termomodernizacja i tak jak tutaj usuwanie barier architektonicznych odbywało się w roku 2013, ponieważ nasza szkoła odzyskała dawny blask, odzyskała wejście od ulicy Kościuszki, główne wejście. Przez te, tak jak powiedziałam, 37 lat pracuję, wchodziliśmy tutaj właśnie przez bramę. Dodatkowo winda dla niepełnosprawnych dzieci z kartą magnetyczną, że dzieci są bezpieczne, one nigdy nie będą tam same, one będą jeździły tam zawsze z opiekunem, czy to jest nauczyciel, czy pomoc nauczyciela, czy rodzic. Ta sama karta zabezpiecza dziecko, że wychodząc ze szkoły nie wyjdzie samo, tylko trzeba ją odbezpieczyć wejście szkolne też kartą magnetyczną. Podjazd dla niepełnosprawnych został też wkomponowany do tego budynku architektonicznie i też jest to łatwością. Winda, jeszcze wrócę do windy, winda jest przeźroczysta, więc dzieci nie mają żadnego lęku, nie mają poczucia, że coś im tam grozi, tak? No i już też w roku 2013 doczekaliśmy się łazienek, które są też przeznaczone dla osób niepełnosprawnych ze wszystkimi standardami. No i teraz nadszedł rok 2017 i mogę powiedzieć, że to jest ta wisienka na torcie, no bo na to czekaliśmy 50 lat.
A co to jest tamto?
To też jest nasz prezent, przy czym pozyskany od fundacji i to jest też będzie dla dzieci wielką niespodzianką, bo mamy to od 2 dni. To jest huśtawka integracyjna dla wózków niepełnosprawnych, ale osoby pełnosprawne też mogą się na tym wózkach poruszać, także też na pewno będzie Fundacja Energa.
A skąd to takie? Aha, super.
Niech Pani powie jeszcze, ile osób uczy się w szkole i do którego roku życia trwa nauka tutaj.
To teraz muszę podzielić to na etapy. Jesteśmy bardzo, dlatego że się nazywamy Zespołem Szkół Specjalnych, mieścimy w sobie wszystko, czyli różne typy szkół, ale również zajmujemy się dzieciaczkami wczesnym wspomaganiem, które mamy od momentu urodzenia do rozpoczęcia nauki w szkole. Takich dzieciaczków mamy 88. Jesteśmy jakby w trakcie realizacji prawa oświatowego, czyli reforma wchodzi. Mamy 3 typy szkół, szkoła podstawowa, gimnazjum wygaszamy i szkoła przysposabiająca do pracy. I teraz w tym zespole szkół jeszcze dołączone są 2 szpitale, czyli szpital przy ulicy Limanowskiego i szpital przy ulicy 3 Maja. Mamy tam zajęcia opiekuńczo-wychowawcze, tam są też nasi nauczyciele pracują. Ta praca jest całoroczna, także tam nie ma przerwy wakacyjnej, zabezpieczona. I ta liczba ogólna zespołu szkół specjalnych to 257 dzieciaków. Ale jeszcze trzeba podzielić to na typy szkół, na typy upośledzeń. I upośledzenia lekkie to są, wiadomo, Już wygasające w szkole specjalnej, one zostawają w szkołach masowych, natomiast większość naszych dzieci to umiarkowane i znaczne, i które mogą być do 21 roku życia i mamy 11 głębokich osób, a one mogą być od 3 do 25 roku życia. Także tak wygląda nasza specyfika.
Proszę Państwa, ja tylko jeszcze dodam, że to był już ostatni etap tej wielkiej modernizacji. Koszt całego przedsięwzięcia, czyli wszystkich tych remontów, które zostały sfinansowane z budżetu powiatu, to kwota prawie 4 milionów złotych. Zapraszamy teraz do obiektu.
Zapraszam i teraz tak, głęboki.
Powiedziałam, że nie codziennie. Się nie dziwiło tej informacji prasowej waszej, że pani odpowiedź była taka, że ja nigdy nie mogłam zwołać rady dyrektorskiej.
To jest ta słynna sala sportowa. Moi nauczyciele na pewno nie opuszczają swoich dzieci, ale jeśli na minutkę, to będą mieli cały czas na oku. Korytarz z prysznicem dla wózków.
Aha, to też musicie mieć taki podział, tak? Bo tam my nie mamy takich naturalnie, nie?
Tak, musimy, tak. Tak, także tam my nie mamy żadnych kabin, ponieważ
No ciężko by było, nie?
to jest podobna ściana, ale proszę bardzo. W tym momencie proszę zwrócić uwagę na nasz korytarz, bo jest jakby niezależny, żeby się poruszać tymi korytarzykami, żeby nie przeszkadzać na przykład na sali widowiskowej. To jest naturalne oświetlenie, ponieważ to są świetliki. Także tutaj nie mamy żadnych...
A jak tutaj niepełnosprawny na sobie poradzi?
Tutaj nie, to nie jest do niepełnosprawnych.
Aha, tutaj on...
Ja zaraz Pani pokażę, jak sobie poradzi niepełnosprawny na wózku.
Do sali, takiej małej sali widowiskowej, gdzie można będzie realizować różnego rodzaju zajęcia dydaktyczne. Co ważne, proszę Państwa, są dwa też dywany, są, widzicie Państwo, że umieszczone przy ścianie są zamieszczone dywany interaktywne. To dla dzieci jest wielki bajer. Do tego jest, to urządzenie jest to
To jest ściana interaktywna do grupowej interakcji, gry edukacyjnej. Zapraszam, proszę Państwa, dzisiaj się mówię sobie odpuszczam ścianę interaktywną i dywan, bo chciałabym Państwa tutaj zaprosić, jak to działa, jak dzieciaki mają z tego radość, jest
Pani robi piękne wrażenie. Ja dzisiaj się nawet powiedziałem, że to jest co? Rzeczywiście tak.
To moja rada pedagogiczna, kątem oka zobaczyć, czy ja wchodzę, czy nie.
Proszę Państwa, to jest 155 siedzących.
Zapraszamy dalej.
Proszę Państwa, jeszcze na pewno będziecie mieli Państwo zaszczyt uczestniczyć w tych różnego rodzaju światowych imprezach, bo ja będę zaszczycona, jeśli tutaj Państwo wejdziecie, ale przy okazji na pewno się napijecie kawki, ponieważ mamy tutaj teraz. No gdzie Pani idzie? Możemy sobie się zachwycić, jak pięknie, prawda? A najlepiej się zresztą u siebie. Została zniszczona, zrujnowana całkowicie, no to musimy zachować różnego rodzaju przepisy prawa. I najtrudniejszym przepisem prawa to było to, że musi tutaj być stworzona droga pożarowa i największym bólem, który mnie tutaj spotkał i spędzał mi sen z powiek przy tej inwestycji, to było usunięcie stąd trzech drzew. Ale niestety prawo jest prawem i bezpieczeństwo jest bezpieczeństwem, ale chciałam sobie to jakoś zrekompensować i stworzyliśmy sobie park przy ulicy Kościuszki 5, więc na razie to w taki sposób wygląda, chociaż mamy dalsze marzenia i myślę, że będę miała zaszczyt Państwa zaprosić chyba już za rok, jak dobrze sobie tam zorganizujemy, bo naszym marzeniem jest, żeby tutaj na tych malutkich skraweczkach powstał ogród zmysłów dla naszych dzieci. To znaczy się, że będą tutaj różnego rodzaju, na przykład kora, kostka brukowa, kamyczki, żeby dzieci miały możliwość oddziaływania na różne bodźce, żeby mogli rozpoznawać. Więc na takim kawałeczku, no bo tylko no, mamy brzydkie sąsiedztwo tego zabytkowego budynku.
I tutaj, proszę Państwa, przepraszam, przesłanką tego też było, żeby to pojawiło się, jedno z drugim ładnie nam się skomponowało, ale tu była bardzo brzydka ściana. To jest ściana, która nie jest nasza. Zresztą ten budynek, chcieliśmy wykupić ten budynek, żeby zrobić tutaj parking, no nie ma w tej chwili możliwości, ale na ile to było w tej chwili możliwe, to zostało to zabezpieczone i myślę, że stworzyło też taki fajny klimat.
Wie pani, ja muszę teraz posadzić drzewa i ja posadzę, ale to trwa, ale to tak.
Raz jeszcze dzień dobry Państwu. Finis coronat opus. Koniec wieńczy dzieło. Dzieło inwestycyjne, które w tej szkole rozpoczęło się 5 lat temu, prawie 5 lat temu, modernizacją tego pięknego, wielofunkcyjnego boiska, na którym właśnie stoimy. Później przyszły kolejne inwestycje, ale o tym zapewne będzie jeszcze dzisiaj mowa.
Szanowne panie, szanowni panowie, w imieniu starosty ostrowskiego Pawła Rajskiego, w imieniu Andrzeja Leraczyka, przewodniczącego Rady Powiatu Ostrowskiego oraz w imieniu pani Beaty Serbakowskiej, dyrektora Zespołu Szkół Specjalnych w Ostrowie Wielkopolskim, witam bardzo serdecznie na uroczystości związanej z oficjalnym oddaniem do użytku sali sportowej, sali widowiskowej wraz z całym zapleczem oraz powiatowej inauguracji roku szkolnego 2017-2018. Serdecznie Państwa witam. Dziękując za przyjęcie zaproszenia, w sposób szczególny witam parlamentarzystów, posła na Sejm Rzeczypospolitej, pana Tomasza Ławniczaka. Witam panią Martę Ziętek, która reprezentuje posła Jarosława Urbaniaka. Bardzo serdecznie witam wicestarostę ostrowskiego, pana Romana Pacholczyka, członków zarządu powiatu ostrowskiego oraz radnych powiatowych. Są również z nami pani Wioletta Słupianek, dyrektor, oraz pan Zbigniew Taranek, zastępca dyrektora Delegatury Kuratorium Oświaty i Wychowania w Kaliszu. Dzień dobry Państwu. Witam sekretarza miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pana Andrzeja Baraniaka, który dziś reprezentuje panią prezydent Ostrowa. Witam duchowieństwo w osobach księdza kanonika Krzysztofa Neumana, proboszcza parafii konkatedralnej oraz księdza prałata Tomasza Ilskiego, wielkiego przyjaciela dzieci. Witam Donatę Kupczyk, skarbnika, oraz Mirosława Rychlika, sekretarza powiatu. Są również z nami dyrektorzy szkół i placówek oświatowych prowadzonych przez powiat ostrowski, przedstawiciele powiatowych związków zawodowych oraz szefowie służb i instytucji. Witamy Państwa również. Każda szkoła działa dla i żyje dzięki uczniom. Witamy uczniów Zespołu Szkół Specjalnych, nauczycieli, pracowników tej placówki, szczególnie uczniów, którzy poświęcili kilka godzin jeszcze z wakacji, aby dzisiaj tutaj być. Wielu z nich przyszło ze swoimi rodzicami i opiekunami. Witamy Was serdecznie. Drodzy Państwo, nie byłoby tej inwestycji bez środków, ale te środki pozostałyby tylko zadrukowanymi karteczkami, gdyby nie wiedza, wyobraźnia, zmysł organizacyjny i przede wszystkim chęć zrealizowania projektów, przekucia tego projektu w konkretny pomysł. Witam zatem Pawła Orlańskiego, autora projektu i osobę odpowiedzialną za nadzór nad budową tej inwestycji. Kierownika budowy pana Marcina Wojtkowiaka.
Witam wreszcie pracowników Starostwa Powiatowego, odpowiedzialnych zarówno za realizację tej inwestycji, jak również za sprawy całej powiatowej oświaty, a także miejskiego konserwatora zabytków i plastyka miejskiego. Cieszymy się z obecności wszystkich Państwa, raz jeszcze dziękując za to, że przyjęliście nasze zaproszenie. W tym momencie bardzo proszę o zabranie głosu gospodarza obiektu, panią dyrektor Beatę Sebakowską.
Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Bardzo się cieszę, że zaszczyciliście nas tutaj swoją obecnością. Ja w imieniu całej społeczności szkolnej i wszystkich naszych dzieciaków, wszystkich rodziców, wszystkich nauczycieli i wszystkich pracowników szkoły chciałam bardzo, bardzo podziękować. Osobiście powiem, że czekaliśmy na to bardzo długo, całe 50 lat na salę sportową. A jeszcze na dodatek to, że to jest chyba najszczęśliwszy dzień w naszym życiu szkolnym, zawodowym i za to Państwu bardzo, bardzo w imieniu całej mojej społeczności dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu starostę ostrowskiego.
Państwo parlamentarzyści, panie i panowie radni, przewielebni księża, szanowni państwo. W Ostrowie Wielkopolskim jest kilka takich miejsc, gdzie miłość drugiemu człowiekowi okazuje się w sposób szczególny. Do tych miejsc należy również Zespół Szkół Specjalnych. To właśnie tutaj każdego dnia, bez względu na porę roku, porę dnia, drugiemu człowiekowi, temu najbardziej potrzebującemu, okazujecie Państwo swoją miłość, swój szacunek. Dlatego, mając tak przezacnych gości, pozwólcie Państwo, że najpierw Wam, drodzy nauczyciele, pracownicy tej szkoły, złożę wyrazy uszanowania. Bardzo dziękujemy za tworzenie tej pięknej oazy miłości, za to, że tutaj jesteście i wspieracie tych potrzebujących mieszkańców naszego miasta, tych najmłodszych. Oczywiście Państwo macie przesłanie tutaj, w tej szkole pomagać, otaczać miłością, a my jako radni, jako urzędnicy staramy się w tym pomóc. I kiedy zostałem starostą, moim wielkim marzeniem stało się, żeby ta szkoła, która była szkołą gdzieś tam za krzakami, gdzieś taką szkołą, jak gdybyśmy się jej wstydzili, szkołą troszeczkę zaniedbaną, a kiedy wchodziliśmy na teren tej szkoły i widzieliśmy to boisko połupane, asfaltowe, to wtedy serce się gdzieś krajało, że dlaczego te dzieci akurat w takich warunkach mają pracować. I wtedy zrodził się to pomysł wśród nas wszystkich. Ja podkreślam, wśród nas wszystkich, bo proszę Państwa, żaden z radnych od lewej do prawej strony nigdy nie miał wątpliwości, że tej szkole trzeba pomagać. Zrodził się pomysł, żeby z tego obiektu zrobić piękną szkołę, żeby zrobić szkołę, w której jest życzliwość, w której jest miłość, żeby były godne warunki. Pojawiło się boisko, pojawiła się renowacja budynku, cała Wewnętrzna infrastruktura została zmieniona, upragniona, słuchajcie, przez dzieciaki winda. I ostatnim takim marzeniem i ostatnim etapem tego wielkiego projektu jest ten budynek, przed którym Państwo stoicie. Ja powiem szczerze, ja jestem nim zachwycony. Uważam, że jest to jeden z najładniejszych budynków oświatowych na terenie powiatu ostrowskiego. Zrobiliśmy tak wiele, żeby ta nauka w tej szkole, żeby była jeszcze lepsza. Bo jak można ćwiczyć na sali mającej 50 metrów kwadratowych? Jak można uprawiać dziećmi sport? Teraz te warunki są znacznie lepsze. Jest zaplecze, jest to, co powinno być w XXI wieku. I dlatego z wielką radością dziś przetniemy wstęgę i oddamy dzieciakom od poniedziałku. Bierzcie ten rozbudowany obiekt i faktycznie cieszcie się nim, bo o nauczycieli i pracowników, tak jak powiedziałem wcześniej, jestem spokojny, że oni będą z wami. Ten moment oddania do użytku tego obiektu to moment, żeby tak z głębi serca powiedzieć głębokie dziękuję, dziękuję. I to głębokie i szczere dziękuję kieruję przede wszystkim pod adresem pracowników tej szkoły. Ja tutaj byłem prawie każdego dnia i widziałem, jak bardzo wszyscy byli zaangażowani. I za to Państwu bardzo serdecznie dziękuję, dziękujemy, bo czynię to w imieniu również moich koleżanek i kolegów radnych. I jeszcze jedno. Chyba w mojej karierze po raz pierwszy zdarzyło się, żeby spotkać dyrektora, który tak pięknie gra na tych samych emocjach co starosta. Pani Beata Serbakowska. Pani dyrektor, jestem zachwycony. Tak zaangażowanego dyrektora w realizację zadania inwestycyjnego jeszcze nie widziałem. Była zaangażowana pani. Proszę Państwa, była zaangażowana pani dyrektor, ale była zaangażowana cała rodzina. Słuchajcie, brawa też dla męża pani dyrektor, który przesiedział tu wiele, wiele godzin. Dziękuję zatem wszystkim pracownikom, od pracowników obsługi poprzez administrację, poprzez pracowników pedagogicznych, wszystkim z głębi serca dziękujemy. Dziękuję również projektantowi, panu Pawłowi Orlańskiemu. Panie Pawle, powiem panu, że kiedy pan przedstawił ten projekt i zobaczyłem cenę, to sobie pomyślałem, że to drogo będzie budowane, ale kiedy zobaczyłem stronę samego wykonania i materiałów, z których tutaj, przekonacie się Państwo, ten obiekt został zrobiony, to dzisiaj powiem, panie inżynierze, że to była decyzja trafiona. Bardzo serdecznie panu dziękuję. Na rynku budowlanym jest tak bardzo trudno. Znaleźć dobrego fachowca, takiego z prawdziwego zdarzenia jest niezwykle trudno. Dlatego też słowa podziękowania kieruję pod adresem pana Marka, który tu był witany ze swoją firmą. Skromny człowiek, ale takiego budowlańca, słuchajcie, ze świeczką szukać. Panie Marku, bardzo serdecznie dziękuję. Panie wicestarosto, bardzo proszę do nas, bo skoro ja w kilku słowach powiedziałem o tych, którzy tutaj odegrali szczególną rolę. Pani dyrektor, bardzo prosimy, to jest ten moment, żeby pani podziękować.
Prosimy pana, tak, jeszcze raz duże brawa. Zasłużyliście na to, bo to jest dla was wszystkich podziękowanie. Poproszę pana Pawła Orlańskiego. Proszę państwa, i pan Marek Stankiewicz. Dyrektorzy, ci, którzy mają jeszcze budowę przed sobą, korzystajcie z usług tej firmy, jest rewelacyjna. Drodzy Państwo, moim takim zawołaniem zawsze jest, że warto w życiu mieć marzenia. Kolejne marzenia Rajskiego, kolejne marzenie całej Rady <laughs> Powiatu bardzo serdecznie spełniły się i Państwu radnym jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za to zrozumienie. I jeszcze jedno bardzo serdeczne podziękowanie pod adresem pani skarbnik Donaty Kupczyk. Pani skarbnik, dziękuję za to, że te pieniądze płynęły z naszego budżetu dla tej szkoły, dla tej wspaniałej młodzieży i dla tych wspaniałych ludzi. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy pięknie. Przed nami przecięcie wstęgi. Pozwólcie, że zwrócę się do dzieciaków, bo to dla dzieci został przygotowany ten budynek, to wy będziecie tutaj przede wszystkim i najwięcej spędzać czasu i myślę, że wy będziecie najlepszymi osobami, oficjelami do tego, aby tą symboliczną wstęgę przeciąć. Bardzo proszę, chodźcie tutaj do tego zaułka, który przygotowała pani dyrektor i to wam dziś będą asystować pan starosta, pan wicestarosta, pan przewodniczący, pani dyrektor Serbakowska i szefowa Rady Rodziców. Bardzo zapraszam panią.
To ja tutaj.
Tak. Bardzo proszę dla ciebie jeszcze nożyczki.
Marlenka, to ja tutaj staję.
Tak, wszyscy mają nożyczki.
Proszę. Jasiu, Jasiu.
Tak. Pan przewodniczący jest, pan przewodniczący Andrzej jest.
Marlenka tutaj.
Słuchajcie, tak.
Już zaczynamy?
Tniemy. Słuchajcie, tniemy. Kto ma nożyczki, tniemy.
Marlenka, zobacz.
Tak.
Jasiu, teraz ty.
Jeszcze ja. Dobrze, daj teraz Beato, daj tutaj jeszcze. Będziesz miała. Jeszcze bardzo proszę, teraz ty, Jasiu, mamy jeszcze jakąś? Wyciągnij jeszcze. Tak. Tak. Proszę. Tak, nie, o. Tak. Czekaj, to tak. Bardzo. Chyba wszyscy. Duże, duże brawo.
Pan Bóg dał nam siłę, abyśmy z radością służyli, pomagali braciom i posłuszni Bożemu prawu czynili nasze ciała zdatne do wszelkiego pożytecznego działania. Bóg niewątpliwie błogosławi także czas, jaki przeznaczony jest na rozrywkę, ćwiczenia ciała. Kiedy bowiem zabiegamy tężyznę ciała, łatwiej osiągamy duchową równowagę, a przez to nasze wspólne życie z ludźmi staje się bardziej braterskie i pogodne. Módlmy się. Boże, prosimy Cię i nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim w przedziwny sposób. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę, obowiązki i pozwalasz im w zmęczeniu ciała i ducha szukać pokrzepienia. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, pobłogosław ten budynek, salę sportową, salę widowiskową, wszystkich, którzy będą korzystać z tych obiektów, którzy dzięki temu zaznają duchowego odpoczynku, doznają umocnienia zdrowia, duszy i ciała. Niech ubogacają się braterską życzliwością i z radością oddają Tobie chwałę przez Chrystusa Pana naszego. Amen.